Jeśli ja wybiorę X i pójdę tą drogą, to nie wiem, jakby wyglądało moje życie, gdybym podjęła jednak inną decyzję, nie? Znasz taką piosenkę Łony i Webbera, Gdzie tak pięknie? Ta piosenka jest owinięta wokół takiego jednego magicznego słowa. Gdyby. Jest to nawet takie zdanie, które powtarza się przez całą piosenkę. Cały mój kraj zamknięty w gdyby. No właśnie, my jesteśmy narodem, który uwielbia sobie pisać usprawiedliwienia. Gdyby była lepsza pogoda, gdyby wszechświat nam sprzyjał, gdyby ktoś zaprosił mnie na konferencję, gdyby ktoś poprosił mnie o to, gdyby były jakieś lepsze okoliczności, gdybym umiała coś tam robić więcej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdyby, gdyby, gdyby. I uwielbiamy szukać wymówek zamiast szukać rozwiązań. To jest paradoksalne, ale no tak jest. Wyszukujemy sobie powody, dla których nie zrobimy czegoś, zamiast szukać po prostu dróg do rozwiązania tego problemu. Bo może Ci się dzisiaj wydawać, że okoliczności są trudne, że występują jakieś problemy, no i nie będziesz tego robić z jakiegoś powodu. Ale przecież to może być dzień, w którym tak naprawdę jest najłatwiej. Może być na przykład dużo gorzej jutro albo pojutrze i wtedy to już w ogóle nie ma szans na jakiekolwiek działanie. I nie wiesz tak naprawdę, co się wydarzy, bo nie wiem jak ty, ale ja nie umiem wróżyć i nie umiem przewidywać przyszłości i nie umiem też sprawdzać, co działoby się w alternatywnej rzeczywistości. Czyli jak stoję na rozdrożu i mam decyzję X i decyzję Y i one prowadzą mnie jakimiś drogami, no to jeśli ja wybiorę X i pójdę tą drogą, to nie wiem, jakby wyglądało moje życie, gdybym podjęła jednak inną decyzję, nie? A my tak czasami się zastanawiamy, a co by było, gdybym ja wybrała tą drugą opcję, czy ja byłabym tutaj. No nie wiesz, dopóki nie pójdziesz tą drogą, to, <laughs> no to się po prostu nie dowiesz. A nie będziesz też wiedzieć, co by się wydarzyło, gdyby pójść tą jakąś inną drogą. Więc jedyne, co możesz zrobić, to podjąć jakąś decyzję i iść tą drogą i wierzyć w to, że na mocy wiedzy, umiejętności, intuicji udało Ci się podjąć tą decyzję, no i że to jest najlepsza decyzja w danym momencie. Dla mnie najważniejszą lekcją w tym temacie był przykład mojego kolegi, bo jakiś czas temu mieszkałam w Chicago, bo tam wyjechałam na stypendium i tych stypendystów było kilkoro. Ja byłam którąś z kolei osobą i mój kolega, który był jednym z pierwszych stypendystów, zdecydował się na to, że wraca do Polski jako chyba pierwsza osoba z tych osób, które wyjechały. Z całą rodziną, że pakują się i po prostu wracają na stary kontynent. No i wszyscy go pytali, czy ty jesteś pewien, że tu ci będzie łatwiej, że nie byłoby ci lepiej w Stanach, czy to jest na pewno słuszna decyzja, czy tutaj znajdziesz pracę i tak dalej, i tak dalej. I on mówi, nie wiem, ale No podjąłem taką decyzję, podjęliśmy ją razem i wydaje nam się, że to jest najlepsza decyzja w tym momencie i po prostu idziemy tam, idziemy w to. Nie zastanawiamy się, co by było, gdybyśmy jednak zdecydowali, że będzie inaczej. Bo tak można rozpamiętywać bez końca, można ciągle się zastanawiać, czy gdybym poszła drogą X, to byłoby lepiej niż jak poszłam drogą Y. A jeszcze do tego wszystkiego dochodzi porównywanie się. Jak jestem na drodze X, ale widzę przed sobą kogoś, kto jest dużo dalej i myślę sobie, może ja jednak nie mam preferencji, może ta osoba ma większy talent do tego, po co mi to w ogóle jest? A tak naprawdę nie wiesz, co ta osoba poświęciła, jak długo już kroczy tą drogą i co wydarzyło się po drodze. I czy ty tak naprawdę jesteś w gotowości do tego, żeby podjąć takie ryzyko, jak ta osoba podjęła. Mówiłam już o tym, że porównujemy się tylko ze sobą z przeszłości i sprawdzamy, gdzie jesteśmy dzisiaj, a gdzie byliśmy wczoraj. A nie, czy ktoś jest dalej na drodze ode mnie. Ja mam w głowie taką czerwoną lampeczkę specjalnie dla słowa gdyby i kiedy zaczynam się tłumaczyć z czegoś i właśnie szukam sobie takich usprawiedliwień, to ta lampeczka się zapala i zastanawiam się wtedy, co najgorszego może się stać. Czy to jest tak, że ja mam jakieś faktyczne obawy, które wiążą się z ryzykiem podjęcia tej decyzji? Czy może to jest taka wewnętrzna blokada, taki wewnętrzny opór, który blokuje mnie przed rozwojem? Jeśli okazuje się, że tam nie ma w zasadzie żadnego ryzyka i mogę tylko skorzystać, no to zazwyczaj to robię. Mi jest dużo łatwiej pokonać takie gdyby, które wiąże się ze zmianą, bo ja bardzo lubię zmiany, lubię rzucanie się na głęboką wodę, nowe projekty, rozpoczynanie nowych rzeczy. U mnie dużo trudniejsze do przezwyciężenia jest gdyby, które wiąże się z realizacją pewnych rzeczy, z dowożeniem, z kontynuacją pewnych projektów. Pierwszy odcinek vloga był dla mnie zdecydowanie łatwiejszy niż ten 10. Kiedy zrobiłam test Gallupa, okazało się, że dyscyplina jest blisko końca raczej niż początku u mnie i mimo tego udaje mi się przezwyciężać ten opór i wiem, że mam tego wroga, że brak dyscypliny jest, albo raczej może być moją słabością, ale świadomość tego sprawia, że udaje mi się go pokonywać każdego dnia. I zachęcam Cię do tego, żeby zainstalować sobie właśnie tutaj z tyłu głowy taką lampeczkę, taki radar na słowo gdyby, kiedy zaczynasz szukać sobie usprawiedliwień, że pogoda nie jest taka, że ktoś Cię gdzieś nie zaprosił do jakiegoś projektu, że można by było zmienić tą pracę, ale gdyby jakieś tam inne były okoliczności, gdyby wszechświat Ci sprzyjał <laughs> albo cokolwiek innego, to niech ta lampeczka się zapala i wtedy zadawaj sobie to pytanie, co najgorszego może się stać? A może masz takie gdyby, które do Ciebie wraca regularnie? Każdy z nas ma takie ulubione gdyby. Jeśli masz takie, to podziel się nim w komentarzu.